Te lo ruego, Tom, no hagas gritar a mamá.
Prawie 7. Proszę, nie drażnij mamy.
Habla con ella hoy mismo, ahora mismo, enseguida.
Porozmawiaj z nią jeszcze dziś. Teraz, natychmiast.
Anda, haz las paces con mamá.
Pogódźcie się.
Pídele perdón, por favor.
Przeproś ją, proszę.
Son pequeños objetos.
To małe przedmioty.
Sirven cuando más de adorno.
Służą głównie do ozdoby.
En su mayoría son animalitos de cristal.
W większości są to zwierzątka ze szkła.
Los más pequeños, los más frágiles que existen en el mundo.
Najmniejsze i najbardziej kruche na świecie.
Por favor, ten cuidado porque basta un soplo para romper.
Uważaj, bo może je stłuc byle podmuch.
Marichuy, mi hija.
Moja córka mnie nie kocha.
Quiere.
La querrá algún día.
Kiedyś panią pokocha.
Aférrese a la vida por María de Jesús, porque usted es su madre y no la puede abandonar por segunda vez.
Proszę trzymać się życia dla Marii de Jesus, bo jest pani jej matką. I nie może jej pani opuścić po raz drugi.
No importa, es una tontería.
Nieważne, że się stłukł.
Se rompió.
Szkło tak łatwo się tłucze, nawet jeśli uważamy.
Pero es que el cristal se rompe tan fácilmente, aunque se tenga cuidado.
Nie martw się, to tylko figurka.
No te dé pena, es una figurita.
Jednorożec wygląda teraz jak konik.
Ahora, el unicornio parece un caballito.
Będzie się lepiej czuł pomiędzy końmi, tymi bez rogów.
Se sentirá mejor entre los otros caballitos, los caballitos que no tienen cuernos.
Oh, Laura, Laura, cualquier cosa con tal de apagar tus penas, porque hoy el mundo está iluminado con relámpagos.
Lauro, uczynię wszystko, by ukoić twój żal. Dziś świat rozbłyska tysiącem świateł. Zgaś świecę.
Apaga tus velas, Laura. Apaga tus velas.
Zgaś je. To wielki sukces. Fantastyczny.
Fajnie wyszło. Czy to prawda, że jesteście razem? O tych sprawach nie rozmawiamy. Co robiłaś przez ubiegły rok? Byliśmy w Londynie, potem w Indiach, na kursie oddychania. Jak się przygotowywałaś? Uczył mnie, jak poprawnie mówić. To ja ją stworzyłem. Na scenie była godna podziwu. Pracujesz nad innymi projektami? Jest ich wiele, w tym seriale. Możesz kilka wymienić? Wszyscy producenci chcą pozyskać Alejandrę. Chcesz się uniezależnić od swego opiekuna? Chcesz się uniezależnić? Tworzymy zespół. To skąd to samo nazwisko? Jesteście rodzeństwem? Małżeństwem? To jej pseudonim. Jest warta mnóstwo pieniędzy. Jesteśmy tylko kolegami.
Hay recuerdos que se envuelven en lágrimas.
Opracowanie wersji polskiej Studio Publishing. Tekst Teresa Włodarczyk. Czytał Mariusz Siudziński.
Mi voz había perdido hasta el sentido al hablar y con solo escucharte, con solo mirar.